Cześć szajbajki, dzisiaj kupujemy rower szosowy, dzisiaj trochę w innym stylu niż ostatnio. Myślę też, że nie ma już sensu, żebym za każdym razem robił film, który będzie trwał prawie pół godziny. Dzisiaj będziemy kupować na Allegro i mam dla Was trzynaście typów w skali od tysiąca do trzech tysięcy złotych. Oczywiście temat kupowania rowerów szosowych to też jest temat rzeka i pod różnym kątem będziemy jeszcze zaglądać do tego tematu. Ale dzisiaj podam Wam na Allegro trzynaście moich ciekawych typów. Myślę, że każdy znajdzie coś ciekawego pod tym kątem dla siebie. A jeżeli celujecie w marki lub modele, których tutaj nie będzie, to na pewno coś, powiedzmy, w najbliższej cenie będziecie mogli przyłożyć sobie, no i sprawdzić, czy to, co kupujecie, jest w dobrej cenie, czy bardzo się różni, czy może będzie nawet w lepszej i będzie naprawdę fajną okazją. Tak jak widzicie, mam w koszyku Allegro rowerów na dwadzieścia osiem tysięcy, to jest właśnie moje trzynaście modeli. Zaczynamy od Rometa Huragana, tysiąc dziewięćdziesiąt dziewięć złotych. Na czym będziemy się skupiać w każdym rowerze? Oczywiście powiemy przede wszystkim o ramie, widelcu i trochę o sprzęcie i o biegach. Romet Huragan to jest rocznik dwa tysiące czternasty, ten, ten taki jasny, biało-czarny, ciemny, czarny z jakimiś tam detalami, też jakimiś ciemnymi, to już jest rocznik dwa tysiące piętnasty, stąd to już jest rzeczywiście wyprzedaż, bo teraz dwa tysiące piętnasty już jest wyprzedawana. Ten rower kosztował około dwa tysiące złotych, teraz są przeceniane, ten kosztuje tysiąc sto złotych, ale jest to mała rama pięćdziesiąt jeden centymetrów. Te większe ramy, bardziej typowe do typowych wzrostów, mogą być troszeczkę droższe, ale naprawdę cena będzie około, powiedzmy, tysiąc dwieście do tysiąc trzysta złotych. Dla kogo taki rower? Taki rower dla osoby, która chce spróbować jazdy na rowerze dużo lżejszym od roweru górskiego, który posiada, i na rowerze, który, który też będzie osiągał większe prędkości na asfalcie, będzie też pod tym względem wygodniejszy. Nie będzie to rower moim zdaniem do dalszego upgrade'u o kolejne, powiedzmy, nie wiem, no może tam sto do kilkuset złotych tak, ale już chyba nie więcej. I już Wam mówię dlaczego. Mamy tutaj ramę aluminiową z widelcem w najtańszej opcji, czyli nie jest to nawet widelec aluminiowy, jest to widelec stalowy, przy czym jeżeli ktoś jest osobą początkującą albo nie zamierza jakoś nie wiadomo jak trenować na rowerze szosowym, po prostu może chce tylko spróbować i nie wie, czy od razu warto wyrzucić, może nie wyrzucić, ale, ale wyciągnąć z portfela więcej pieniędzy, to tak naprawdę ten rower może być wystarczający. I tak naprawdę widelec stalowy w odróżnieniu od tych już wyższych leveli, czyli widelców aluminiowych w lepszych rowerach, będzie lepiej się uginał tutaj i będzie lepiej tłumił drgania, stąd nie musi to być wadą. Mamy tutaj absolutnie najniższy osprzęt, no ale nie ma się co dziwić. Cena w tym przypadku tysiąc sto, może zapłacić około tysiąc dwieście złotych za rozmiar jakiś większy.
No i ten rower będzie ważył około jedenastu kilo. Pamiętajcie, że jeżeli posiadacie rower górski również mniej więcej z tej kategorii cenowej, to będzie on ważył czternaście piętnaście kilo, a cztery kilo różnicy to jest naprawdę bardzo, bardzo dużo. To, co podoba mi się w tym rowerze, to fakt, że posiada on korbę Shimano i jest to korba potrójna, czyli macie trzy zębatki. Wprawdzie z tyłu jest siedem biegów i to będzie wolnobieg nakręcany, więc jak będziemy chcieli wymienić na więcej biegów, trzeba będzie wymienić też piastę, ale uważam, że jeżeli mamy tu trzy zębatki, to naprawdę dla bardzo, bardzo amatorów to będzie zupełnie wystarczające i wręcz oczywiście korba potrójna z siedmioma biegami da Wam dużo większe możliwości wjeżdż-, wjeżdżania pod górę niż korba dwurzędowa z biegami na przykład dziewięcioma czy nawet dziesięcioma i jedenastoma. Stąd Romet Huragan to jest coś, co mógłbym Wam polecić. Zapraszam Was też na grupę SzajBajk YouTubeless. Mamy tam posiadaczy Rometa, jeden z nich jest posiadaczem właśnie tego Huragana, którego też ostro ujeżdża i szeroko o tym pisze. Myślę, że jak o coś go zapytacie, to on na pewno też Wam odpowie. Mamy tysiąc sto złotych i teraz lecimy już troszeczkę szybciej przez um, wyższe ceny. Drugi rower, który mogę też Wam polecić, to jest Huragan, z kolei dwójka. Różnica w cenie będzie powiedzmy około trzystu złotych pomiędzy tymi dwoma modelami. Mamy tutaj już dwadzieścia cztery biegi, czyli mamy ośmiorzędową kasetę z tyłu. Mamy troszeczkę, troszeczkę osprzętu Shimano Claris, troszeczkę lepszy osprzęt. Ten Claris może być troszeczkę bardziej trwały od Tourneya. Ogólnie moim zdaniem już od Sory wzwyż ten osprzęt jest w miarę wytrzymały. Przy, w przypadku Tourneya nie jest to taż, aż taka duża precyzja, stąd wymiana paru rzeczy na Claris może być fajna. <laughs> Jest tu napisane, nie wiem jak ludzie chcą sprzedawać rzeczy, że widelec jest amortyzowany, ktoś wrzuca jakoś hurtowo. Ten widelec to jest najprawdopodobniej ten sam, co w tańszej wersji stalowej. Jeżeli tak nie jest, to mnie sprostujcie. No tu jest napisane, że amortyzowany, to na pewno nie. Dobrze, wychodzimy ponad tysiąc pięćset złotych i mamy Crossa mocno przecenionego, jakiś też starszy rocznik, ale mamy tu już osprzęt Shimano Sora z kasetą dziewięciobiegową, cena tysiąc sześćset złotych. Lekka sztywna rama, tak? Mamy aluminiową ramę i tutaj najprawdopodobniej będzie już aluminiowy widelec. Tak jest, widelec alu, czyli rower będzie jeszcze lżejszy. Sora jest jak najbardziej fajną grupą sprzętu, jeśli chodzi o napęd. To, co mi się tutaj nie podoba, to tak wygięta kierownica, nie wiem, czy ona będzie wygodna, czy da tutaj fajny chwyt. No wiadomo, że być może sporo rzeczy będziecie chcieli też wymienić w tym rowerze, ale ten rower myślę, że już do jakiegoś tam upgrade'u większego by się nadawał, a wydajecie tylko, tylko tysiąc sześćset złotych i macie szosówkę.
Idziemy dalej. Rower szosowy Huragan jeden, rocznik dwa tysiące piętnasty. Czy warto dodawać znowu kilkaset złotych w porównaniu do Huragana dwa zero z poprzedniego rocznika? Moim zdaniem tak, ponieważ w tym rowerze rama jest z tego samego aluminium wykonana, ale mamy już też widelec aluminiowy. Patrzcie też oczywiście na rozmiary, ale myślę, że i w takich zwykłych, dobrych, większych rozmiarach, bardziej powszechnych, ten rower też będzie występował. Tutaj też mamy osiem biegów z tyłu i też mamy z przodu trzyrzędową korbę, którą polecam. Tak jak Wam mówiłem, szosowcy mówią, że to jest nieprofesjonalne, ale uważam, że jest, jeżeli tak Wam będzie lepiej, to ja sam też bym jeździł na potrójne, zresztą jeździłem w naszej żółtej strzale chociażby, było super. Teraz coś, co naprawdę zwiększa moją <laughs> ekscytację, kiedy Wam o tym opowiadam. Duża przecena. Mamy tutaj Orbea, rower Orbea Aqua, też z najniższym osprzętem. Tutaj Orbea włożyła co tylko się dało, żeby w jak najniższej cenie zbudować ten rower. Ale uwaga, mamy potrójnie cieniowane, hydroformowane rury i karbonowy widelec. Rower naprawdę ma już w miarę też racingową, myślę, pozycję. Jest piękny i moim zdaniem jak najbardziej wart upgrade'u do nawet najwyższych grup. Stąd Orbea, zobaczcie, z trzy i pół na tysiąc dziewięćset. Oczywiście zwracajcie uwagę na rozmiary. Dalej mamy Autor Aura dwa tysiące dwieście złotych i tutaj też będziemy mieli aluminiową ramę i widelec aluminiowy. W Orbe, w Orbea był karbonowy, ale tutaj też widelec jest typu tapered, czyli jest zwężana główka ramy, czyli tutaj na dole jest szersza, na dole jest węższa, co zwiększa sztywność i to jest jakby kolejny level, jeżeli chodzi o poziom, jakość, jakby zaawansowanie rowerów. Stąd myślę, że to jest też jakaś ciekawa oferta. Tutaj w Orbea nic nie było napisane o tym, żeby główka ramy była tapered i ona chyba nie jest tutaj rozszerzana na dole. Dlatego ten autor za dwa tysiące dwieście złotych na takim osprzęcie, jaki ma, no tutaj będzie, będzie turniej, no mamy dwadzieścia jeden biegów, ale w, te, w tę ramę i w ten widelec moim zdaniem warto zainwestować. Wygląda to moim zdaniem bardzo fajnie i powinno też fajnie jeździć. Dalej Merida Race osiemset i znowu już też widzimy, że ta główka ramy nie jest bardzo wysoka i nie wiem, dlaczego nie ma długiej rury widelca. Może jak, jak się kupuje, to te, te rury sterowe są dłuższe, żeby można było sobie mostek podnieść albo obniżyć. E, tutaj e, takiej opcji nie ma.
Mamy tutaj natomiast aluminiową ramę i również karbonowy widelec. Moim zdaniem ta rama też będzie godna polecenia. Mamy tutaj już trochę z Shimano Claris, też około jedenaście kilo waga. Biegi dwa razy osiem. Jeżeli mieszkacie w bardzo górskim terenie, no to szukajcie albo rowerów z potrójną korbą jednak, albo po prostu wymienicie sobie korbę. Natomiast rower moim zdaniem w tej cenie dwa tysiące dwieście jest dosyć fajny. Dlaczego by nie Cross? Ta sama cena i podobne mamy tutaj specyfikację, rama aluminiowa, główka nierozszerzana, cała jest na jeden jedna ósma i widelec w tym przypadku też aluminiowy, ale za to mamy prawie całą grupę Claris, jeżeli nie całą grupę Claris. Jeżeli Shimano robi grupę, no to to też ma współpracować razem ze sobą, więc fajne połączenie. Czyli na przykład w Crossie mamy dużo lepszy osprzęt, ale mamy gorszą ramę i znacznie gorszy widelec niż w tym przypadku, kiedy o, oglądaliśmy sobie na przykład rower Orbea, czy nawet ten y, autora, tak? A nie, tutaj też mamy aluminiowy, ale tutaj mamy e, zwężaną główkę ramy, a tu nie mamy zwężanej główkę, głów, główki ramy. Wolałbym mieć e, tą zwężaną, bo ona, ja bym w zasadzie to nazwał rozszerzaną, bo ona ku dołowi jest szersza, mocniejsza, sztywniejsza i docenicie to, jak już będziecie jakieś doświadczenie mieli w jeździe na rowerze szosowym. Dalej dwa tysiące pięćset złotych, moim zdaniem też bajny, bardzo fajny rower Bulls. W tym przypadku też mamy potrój-, potrójną korbę, czyli trzyrzędową. No i dosyć fajny osprzęt. Mamy tutaj Claris wymieszany z Sorą i na tym naprawdę już można sobie pośmigać. Jeżeli chodzi o rozmiary, to najlepiej zawsze też zadzwonić i zapytać, bo naprawdę w opisach są takie błędy i niewielu sprzedawców zwraca na to uwagę, kiedy ma taki duży wybór. E, czyli mamy Bullsa i teraz coś też moim zdaniem pięknego, ten Cube Peloton strasznie mi się podoba. Mamy potrójną korbę, co moim zdaniem jest zaletą, nie jest moim zdaniem wadą, nawet na tym poziomie cenowym. E, no i co tutaj mamy? Mamy Claris, e, mamy trzy razy osiem biegów, zupełnie wystarczające e, moim zdaniem. Mamy wagę poniżej dziesięciu kilo. I co? Mamy ramę aluminium Superlight, podwójnie cieniowana, kable puszczone wewnątrz i widelec. Mamy zwężany, jest tapered i jest karbonowy. Jak najbardziej polecam Wam rower Cube Peloton w cenie dwa tysiące sześćset złotych. Bardzo fajny rozmiar ramy pięćdziesiąt sześć na około metr osiemdziesiąt, trochę poniżej, trochę powyżej.
fajna oferta. No teraz coś dla kogoś, kto myśli o tym, żeby mieć coś oryginalnego i też z klasą. Kona to jest naprawdę marka z klasą. Pamiętam, jak jeszcze będąc w liceum z chłopakami zawsze się podniecaliśmy modelem Kona Munimula, tak? To jest aluminium od tyłu. To był górski rower, piękny. Wydaje mi się, że już tego modelu nie mają. Świetnie w ogóle nazywali swoje modele. Ten jak się nazywa? Rove, aluminiowy. Wygląda trochę, jakby był z rurek ritcheyowych, stalowych, ale to jest konstrukcja aluminiowa. Z tego co widać, widelec też jest aluminiowy. No i osprzęt tutaj mamy klarisowy. Nie jest to pod względem osprzętu, czy na przykład widelca, jakaś bomba, ale na pewno coś oryginalnego, coś myślę, że dobrego. No i mamy tutaj też tarczówki. Wiadomo, że tarczówki będą zwiększały cenę roweru, stąd na przykład nie mamy karbonowego widelca. Wygląd moim zdaniem jest świetny. Trochę też przypomina single, single speeda, piękny rower Kony i znowu piękny rower Focusa. trzy tysiące złotych tutaj mamy z kolei i mamy ramę, w którą już bym zainwestował każde pieniądze, aha, wiele tutaj nie napisano. Rama jest potrójnie cieniowana, hydroformowana, mamy tam karbonowy widelec, osprzęt Shimano Sora i moim zdaniem pięknie wyglądająca rama, pięknie też malowana, jasne detale będą widoczne z daleka. No i w końcu G T. Powiedziałem, że do trzech tysięcy, moim zdaniem ten rower ktoś Wam też sprzeda za trzy tysiące. Tutaj mamy karbonowy widelec z włókien High Modulus, bardzo wysokiej jakości. Rama, nie wiem czy to jest L K czy M K, pięćdziesiąt trzy centymetry, trzeba byłoby zapytać o dokładne wymiary. Mamy osprzęt Tiagra, bardzo fajny rower z typowym tylnym trójkątem, krótszym, właśnie w wydaniu G T. Więc również bardzo ciekawa oferta moim zdaniem. Osobiście chyba, jeżeli miałbym podać Wam moje typy spośród, spośród tych trzynastu, które ja bym polecił, to byłaby to Orbea, z tym, że to jest przecena i będzie pewnie tylko jeden rozmiar ramy pięćdziesiąt cztery, ale to nie jest jakiś super mały rozmiar ramy, to będzie między metr siedemdziesiąt a metr osiemdziesiąt. Moim zdaniem bomba ten rower. Poza tym autor dosyć fajny, ale co ja tutaj jeszcze miałem na oku bardzo... Aha, Cube'a oczywiście. Moim zdaniem Cube i Orbea rządzą. Wszystkie pozostałe to są też ciekawe modele. Jeżeli na przykład, jeżeli chodzi w zasadzie o jakikolwiek model, to pamiętajcie, żeby sobie wygooglać we wszystkich największych sklepach internetowych, strona Google. Po prostu jeżeli wpiszecie model i dopiszecie cena, wyszuka Wam polską stronę. Na przykład ten G T na stronie Centrum Rowerowego. Chciałem Wam pokazać, bo dwa dni temu znalazłem. Był jakiś model też droższy, on tam cały czas kosztuje trzy tysiące bodajże czterysta złotych, w rozmiarze M był przeceniony do dwa tysiące sześćset bodajże. I chciałem Wam o tym powiedzieć, ale już teraz jak wchodzę tam na, na stronę Centrum Rowerowego, to właśnie tego rozmiaru nie ma.
Więc okazje też istnieją. Jeżeli oglądacie takie rowery jak Scott, na przykład Speedstery, czy Gianta, czy Treka, czy jeszcze inne, to przykładajcie sobie mniej więcej do tych rowerów, porównujcie ilość biegów, porównujcie, z czego jest widelec, no bo ramy będą wszystkie tutaj aluminiowe raczej. I jeżeli będziecie jeszcze mieli jakieś pytania, to walcie śmiało w komentarzach. Jeżeli chodzi o rowery, o które bardzo często pytacie, czyli B'Twin z Decathlonu, to zrobię osobne wideo na temat Decathlonu, bo tych pytań mam naprawdę mnóstwo, więc pojawi się za parę dni film na ten temat. Natomiast w piątek będziemy kupowali górskiego Rometa. Mam nadzieję, że to było dla Was pomocne. Wszystko, co by trzeba było uzupełnić, dogadamy się w komentarzach poniżej. Trzymajcie się ciepło i jeżeli zbliża się zakup roweru, no to udanego zakupu i do zobaczyska w następnych odcinkach. Cześć!